Dzień dobry, OS Sebastian Końcowik. Dzisiaj o Gasshuku. To japońskie słowo oznacza zgrupowanie treningowe. W swej wymowie odnosi się do tego, aby być razem, przebywać wspólnie, trenować w grupie. Oczywiście będę opowiadał o Gasshuku, a więc zgrupowaniach karate w ramach nurtu, a właściwie należało powiedzieć źródła współczesnego Shotokan Karate. Tak, Japan Karate Association, pierwsza organizacja karate w świecie, cieszy się dziś niezwykłą estymą, poważaniem, uważana jest za jedną z najbardziej doskonałych technicznie i nie tylko organizacji Shotokan w świecie. Ustanowił ją sensei Nakayama, który był bezpośrednim uczniem senseja Funakoshiego, a więc ojca współczesnego karate. Sensei Nakayama dokonał tytanicznej pracy, bowiem skodyfikował, opracował system nauczania, w tym system szkolenia instruktorów karate. Ten system trwa do dziś, a jego uczniowie, uczniowie senseja Nakayamy od lat 50., 60. i późniejszych wyemigrowali do różnych części świata i rozpropagowali karate. I dzięki temu dziś karate jest powszechnie znane i możemy się cieszyć Shotokan karate praktycznie w każdym zakątku świata. Niemniej jednak ta kolebka, to źródło dalej bije w Japonii. W Tokio znajduje się Headquarters Dojo, które zrzesza około 30 zawodowych instruktorów, tak zwanych instruktorów Headquarters Dojo. Są to osoby, które na trwale poświęciły się karate, które są instruktorami pełnoetatowymi i właśnie ich praca polega na tym, że codziennie trenują, tak. Dla tej grupy odbywa się trening codziennie pod zamkniętymi drzwiami, także nie można tego zobaczyć. Jakieś przebitki być może uda się Wam znaleźć na YouTube, natomiast jest to grupa, która nieustannie się szkoli. Wśród tej grupy są też studenci, czyli aplikanci, osoby, które są tam na stażu i dopiero szkolą się po to, aby zostać właśnie instruktorem Headquarters. I teraz każda organizacja krajowa, każdy branch zrzeszony w ramach JKA World Federation ma prawo zaprosić takiego instruktora po to, aby ten instruktor przeprowadził szkolenie Gasshuku. Ja miałem tą niewątpliwą radość, przyjemność i zawsze się cieszę, kiedy mogę brać udział w Gasshuku organizowanych w ramach tych szkoleń z japońskimi instruktorami, właśnie gdzie Japończycy przylatują w dane miejsce i prowadzą to szkolenie. I tak, byłem wielokrotnie, no tutaj w Polsce oczywiście, ale też w Niemczech, w Czechach, w Belgii, Holandii, Anglii, Rumunii. I za każdym razem jest to dla mnie niezwykła przyjemność. I od tego właściwie zaczęła się moja fascynacja JKA Karate, czyli od udziału w Gasshuku z japońskimi instruktorami. Pamiętam doskonale, jak było to dla mnie duże Zaskoczenie i duża radość, kiedy mogłem trenować i doświadczać tego karate w takim wymiarze, kiedy nauczają to japońscy mistrzowie z Headquarters Dojo. Taka okoliczność, żeby potrenować karate pod okiem japońskich mistrzów, będzie również w Polsce. Właściwie co roku odbywają się tutaj staże treningowe, czyli Gasshuku z udziałem japońskich instruktorów. I tak 11-14 wrzesień do Polski przyleci aż dwóch wybitnych instruktorów z Headquarters Dojo. Będzie to sensei Naka, postać, której w świecie karate nie trzeba przedstawiać, oraz sensei Kurihara, również niesamowita osobowość, wielokrotny mistrz świata w kata, mistrz Japonii w kata, spore sukcesy również w kumite, bo w ramach JKA Karate nie specjalizujemy się tak bardzo w poszczególnych dyscyplinach. Karate jest jedno i trenujemy kihon, kata i kumite. Ale wracając jeszcze tutaj do postaci senseja Kurihary, on nie tylko jest instruktorem Headquarters Dojo, on jest również instruktorem na Komazawa University. Warto wiedzieć, że karate na takim typowo sportowym, najwyższym poziomie realizowane jest w Japonii właśnie w klubach akademickich, gdzie sensei właśnie Kurihara jest instruktorem na Komazawa University. Swoją drogą też uczestniczyłem w treningach grup akademickich, ale może o tym opowiem kiedy indziej. Senseja Kuriharę no bardzo sobie cenię właśnie ze względu na tą metodologię, metodykę nauczania karate. Muszę się pochwalić również tym, że jego uczniowie to są aktualni mistrzowie świata i w kata, i w kumite. Oprócz tego wysokie sukcesy na arenie ogólnoświatowej w karate sportowym, czyli w WKF-ie. No i takie postacie często właśnie przylatują w różne rejony świata. Tutaj w Europie, tak jak powiedziałem, JKA Polska organizuje tego typu zgrupowanie. Również nasi zachodni i południowi sąsiedzi. Blisko mamy do Berlina czy do Pragi. W Czechach, na ten przykład, nasi południowi sąsiedzi organizują Gasshuku, które trwa aż 5 dni w lipcu, więc wakacje, więc czas wolny i aż na 5 dni sprowadzają japońskich instruktorów i to w tym roku 2025 będzie ich aż 4, więc można od wczesnych godzin porannych do późnego popołudnia oddawać się praktyce pod okiem wybitnych mistrzów. Zawsze warto brać udział w tego typu imprezach. Możemy liczyć na doskonałą technikę, doskonałe umiejętności, które prezentują ci instruktorzy, ale należy też zwrócić uwagę, że oni też są doskonale przygotowani merytorycznie, czyli oni wiedzą, jak nauczać, co wcale nie jest to same, bowiem nie zawsze wybitny praktykant, wybitny zawodnik potrafi nauczać tak, żeby było to ciekawe, interesujące i wartościowe, tak? To nie jest reguła, więc ci instruktorzy po prostu są doskonale wykształceni ku temu, aby nauczać karate. Zachęcam wszystkich do udziału w tego typu imprezach. Jeżeli mowa tutaj o kosztach takiego zgrupowania, no to moim zdaniem ono nie jest wcale wygórowane, bo na poziomie około 100 euro, tak, czy 200, 300, 400 złotych, to są takie pieniądze, które trzeba wydać za sam udział w tego typu szkoleniach. To nie są wygórowane środki, zważywszy na to, że tego instruktora trzeba sprowadzić, więc bilet lotniczy, transfery, hotel, wyżywienie, odpowiedzialność i ryzyko organizatora, który przeprowadza tą całą imprezę sportową, no to musi swoje kosztować i nawet porównując to z innego tego typu szkoleniami, kursami, jeżeli uśrednimy to, nawet zawyżymy do tych 100 euro, to nie są tu duże środki. Wartością dodaną jest to, że znajdujemy się podczas takiego szkolenia w grupie podobnych sobie osób, entuzjastów japońskiego karate, którzy są też z siebie wzajemnie ciekawi i po każdym tego typu zgrupowaniu wracam z nowymi znajomościami, przyjaciółmi, przyjaźniami, zawiązują się kolejne relacje, więc to wszystko sprawia, że trochę nas to ubogaca, a właściwie bardzo nas to ubogaca i po prostu możemy cieszyć się praktyką japońskiego karate i poznawać nowych ludzi. Czerpanie wzorców z japońskiej kultury ma ogromną wartość. To jest punktualność, to jest pracowitość, to jest pokora, to jest duże zaangażowanie. Tego wszystkiego nie da się tak łatwo opisać w kilku słowach w filmiku na YouTube. Tego trzeba doświadczyć, tego warto doświadczać, obserwując, jak zachowują się tacy japońscy mistrzowie. Tam nie ma pychy, tam jest pokora, tam jest pracowitość, tam jest zaangażowanie, czyli wszystkie te wartości, które są na sztandarach karate, w tak zwanym chociażby dojo-kun, tam są przekazywane i jest to wszystko praktykowane. Ja miałem to szczęście, że też uczestniczyłem w Gasshuku w Japonii, w tych centralnych zgrupowaniach karate. Japończycy dwa razy do roku, to jest na jesień i wiosnę organizują centralne Gasshuku. Trwają te zgrupowania 4 dni, bardzo wysoki poziom. Jesteśmy wówczas w samej mekce karate, więc ma to niezwykłą wartość i trenujemy nie tylko z jednym instruktorem, ale z kilkoma. Każda klasa jest klasa, czyli każda grupa treningowa jest poszczególnie określona. Dla przykładu ja jako osoba z czwartym danem aktualnie trenowałem właśnie W treningach dla czwartych danów, więc taki trening mocno celowany. Oczywiście nie zabrakło wspólnego treningu z senseiem Oishi, który jest aktualnie chief instruktorem Suseki Shihan, czyli najwyższy rangą instruktor JKA Headquarters. Był prezydent JKA, który opowiadał o wartościach wynikających z budo, wynikających z karate, o tych, które powinny być pielęgnowane i kultywowane przez instruktorów, przez praktyków karate. Był kurs sędziowski, w którym też miałem okazję, przyjemność brać udział, bowiem szkolenie, uczenie się, tego nigdy nie jest zbyt wiele. Jeżeli miałbym wspomnieć o jakichś wadach, koniecznie doszukiwać się jakichś niuansów, minusów tego typu zgrupowań, no to chyba tak słuchając tego, co mówi otoczenie, wskazałbym na to, że duży akcent jest położony na kihon i kata, a trochę mniejszy na kumite. Nie jest to żelazna reguła, o czym zaraz dopowiem. I też osobiście uważam, że tego nigdy nie jest zbyt wiele. Czego? Treningu podstaw, bo mistrzostwo to właśnie nic innego jak opanowanie podstaw do perfekcji. Natomiast jeżeli traficie na zgrupowanie Gasshuku z sensejem Shimizu albo z sensejem Shina, bądźcie pewni, że tego kumite będzie bardzo dużo. Ja uwielbiam każdego z tych japońskich instruktorów, ale dla przykładu sensei Shina jest wyjątkowy, bo bardzo charyzmatyczny, bardzo postawny, który mocno wymusza intensywność, nie brakuje nowoczesnych metod treningu kumite, tudzież po prostu sparingów kumite. Więc zachęcam, jeżeli chcielibyście bardzo, najbliższa okoliczność tutaj dla nas, dla Polski, to nasi zachodni sąsiedzi JKA Berlin organizuje wczesną jesienią, we wrześniu, zgrupowanie z sensejem Imura i sensejem Shina. Warto się wybrać. Zachęcam Was do udziału w Gasshuku. Dostaniecie to, na co można liczyć, czyli fantastyczny trening karate. Po każdym takim zgrupowaniu wracam nieco zmęczony, czuję to w mięśniach, czuję to w kościach, natomiast bardzo szczęśliwy, bo jest to dla mnie źródło inspiracji, źródło wiedzy. Karate nie jest formą zamkniętą, ono ciągle ewoluuje. Ci japońscy mistrzowie dbają o to, żeby ciągle je rozwijać. Oczywiście są pryncypia, są podstawy, cały czas na te podstawy jest kładziony mocny nacisk, natomiast pewne akcenty się przesuwają, pewne trendy się zmieniają i żeby być w nurcie tych głównych trendów, warto brać udział w Gasshuku. Tyle z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do kontaktu ze mną w sprawach karate. Będzie mi bardzo miło za każdy komentarz, lajka czy subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia na dojo. Os!